Po wielu miesiącach przygotowań ruszyła budowa szlaku spacerowego z parku Piszczele nad Wisłę w Sandomierzu. Równocześnie rozpoczęła się modernizacja nadwiślańskiego bulwaru imienia Marszałka Piłsudskiego. Będzie to nowa atrakcja dla turystów w bezpośrednim sąsiedztwie Starego Miasta. Powstają już szlaki spacerowe, ścieżki rowerowe, miejsca odpoczynku i szczególnie potrzebne parkingi. Koszty inwestycji sięgają dwudziestu pięciu milionów złotych, z czego rewitalizacja bulwaru Piłsudskiego pochłonie blisko osiemnaście milionów. Powstanie tu między innymi przystań dla statków, żaglówek i kajaków. Na uatrakcyjnienie zielonych okolic Starego Miasta sandomierski samorząd wyłoży około siedmiu milionów złotych. Resztę dofinansuje Regionalny Program Operacyjny Województwa Świętokrzyskiego. Zakończenie modernizacji bulwaru planowane jest na koniec czerwca przyszłego roku. Połączenie z parkiem Piszczele miesiąc później.